Witam w trzecim już odcinku otwierania saszetek Panini Lego Ninjago. Co nam się tym razem trafi? Może wężonowie? Znowu duchy? Coś z turnieju żywiołów? Zobaczy się. Mam nadzieję, że będzie nieco lepiej niż było poprzednio. I oto i nasze naklejki. O, fajnie, Karloff, mistrz metalu. Lubię żywioł metalu, choć w Ninjago miał on trochę zmarnowany potencjał, ponieważ Karloff nie umiał jakby metalu w pełni kontrolować, a jedynie zmieniać się w niego. Tak czy siak zawsze coś. Nya i Jay. Mogło być lepiej. Kolejny duch. Ha. Coś takiego, ale fajnie, cieszę się. Fajnie widać tutaj efekty. I Kai. To jest chyba część obrazka podwójnego. Tu chyba będzie Skylor. No razem jak to się połączy, z pewnością będzie nieźle. Dobra, czy to już wszystko? Chyba była jeszcze jedna. O, jest coś. Ha, Golutar! No to widać, że moja kolekcja nalepek z duchami się rozrasta. Fajnie. Ciekawe, kiedy będę miał komplet. Dwa duchy. Oraz Karloff. No muszę przyznać, że jest coś pomiędzy tym, co było poprzednio i pomiędzy tym, co było na początku. Nie tak fajnie, jak było w pierwszej saszetce, ale o wiele lepiej niż było w drugiej. Oto na razie, do zobaczenia w następnym odcinku z serii otwierania saszetek Panini Lego Ninjago.